Cześć, <clears throat> mam tutaj taki fajny bukiet kwiatów z Lego, który chciałabym sobie sfotografować moim Zenitem, więc pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. Mój Zenit jest już niestety wiekowy i nie działa mu światłomierz, dlatego pokażę Wam, jak to obejść i wykorzystam do tego fajną aplikację w telefonie, Lightmeter. Ustawiam sobie stałą wartość ISO filmu, który mam w aparacie, oraz czas otwarcia migawki, który wydaje mi się na oko odpowiedni. A aplikacja podpowiada mi, jaką wartość przysłony powinnam ustawić w aparacie. Ustawiam parametry, jakie podpowiedziała mi aplikacja. Można oczywiście manipulować obiema wartościami w zależności od efektu, jaki chcemy uzyskać. Pamiętam, że im mniejsza wartość przysłony, tym mniejsza będzie również głębia ostrości. Mój Zenit nie ma autofokusa, więc ustawiam ostrość, przekręcając delikatnie pokrętło, aż obiekt w wizjerze wyda mi się wyraźny. Kiedy kadry i ustawienia się zgadzają, nakręcam rolkę z filmem. I pstryk, zdjęcie zrobione.